Uprzedzam od razu tych, którzy będą mówić, o, się odezwał, bo zasięgów szuka i tak dalej. Ludzie, jesteśmy na YouTubie, to czego mam szukać, żeby mnie nikt nie oglądał? Co wy niepoważni jesteście? Dla tych, co mi napiszą, że tam cię pozamiatał taki jeden, wiadomo który i coś tam i teraz się plujesz w innym temacie, bo coś tam. To powiem wam tak, to jest wasza perspektywa, ja mam inną, nie popełnia błędów ten, kto nic nie robi, kanał może odzyskam, może nie, ostatecznie tu jestem jako skandalista i jako skandalista mam się prawo wypowiadać, a dwa razy tego samego błędu nie popełnię, także pozdrawiam. A ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, to nie mówię nawet do tego człowieka, który mi kanał zamknął, tylko do tych, co to mówią, że o, bo kanał masz zamknięty, to teraz szukasz dziury w całym. Może i szukam, a może nie, ale mam do was pytanie otwarte. Teraz będzie pytanie otwarte do całego uniwersum Eli Gawin. Co tam się odjebało? Co wyście zrobili? A właściwie czego nie zrobiliście? Zaraz przejdziemy do sedna. Nie do końca rozumiem ten fetysz, aczkolwiek toleruję, że niektórzy to lubią całymi dniami albo wieczorami oglądać najebaną w trzy dupy 50-parolatkę. I nie będę mówił, że to, co ona robi, jest złe, bo to jest wręcz oczywiste i byłoby za proste. To już zostało powiedziane i nie muszę o tym mówić. Moje pytanie dotyczy czegoś innego. O co chodzi z tym 18-latkiem, który spał u Eli Gawin? Próbowałem oglądać to, co wyczynia Ela, ale w przeciwieństwie nawet do uniwersum, które komentowałem, a do którego może wrócę, a może nie, to zabija IQ. Nie, żeby tamto uniwersum IQ nie zabijało, ale u Eli to jest szczególne, no bo ile można oglądać narąbaną kobietę? Co ona jeszcze może zrobić? Ona już pokazała wszystko, łącznie z kroczem i z dupą chyba też, przynajmniej tak słyszałem. Także gratulacje dla tych, co widzieli na żywo, bo chyba więcej <laughs> już nie zobaczą. No ale co ona jeszcze może zrobić? Ewentualnie to może kogoś młotkiem w głowę potraktować, ale to wtedy już będzie znana na całą Polskę i w telewizji, a nie tylko na YouTubie, ale to co najwyżej przez, nie wiem, 1, 2, 3 wieczory w różnych serwisach informacyjnych i tyle, bo więcej już nie będzie o niej mowy. Ewentualnie dowiemy się, że po paru latach już, wiecie, gdzieś tam została skazana i tak dalej. Ale to mówię, to jest ewentualnie gdyby, to nie to, że to zrobiła, nie to, że ja coś wiem. Ja tutaj mówię do ludzi inteligentnych, jak ktoś nie rozumie, co ja mówię, że to był przykład, to trudno, to znaczy, że jest idiotą.
Chwała wam za to, tym wszystkim, którzy w jakiś sposób przyczynili się do tego, że nagłośnili to, że Ela jeździ po piaku i że o tym mówicie, to jest mega ważne. Tylko że, wiecie, ja to mam malutki kanał, naprawdę malutki, z punktu widzenia medialnego jeszcze nic nie znaczący. Ale mówię do tych większych kanałów ode mnie, że najwidoczniej jesteście trochę słabi, skoro nie potraficie tego tak nagłośnić, żeby policja zajęła się tym jeszcze szybciej. I nie mówcie mi, że ja nie potrafię i tak dalej, bo ja nie twierdzę, że nie jestem słaby. Ja mówię o was, odnoszę się do was. Zróbcie coś, nagłośnijcie to, jedźcie do Krakowa, pokażcie, jak ona wsiada do tego auta po piaku, zabierzcie jej kluczyki, nie wiem, cokolwiek. Ostatecznie chwała wszystkim, którzy się do tego przyczynili, że są sprawy sądowe i obnażyliście złe zachowania karalne Eli. Chwała wam za to. Ale to tyle, te sprawy już się toczą. Czy potrzeba więcej? Nie wiem. I nawet ta sprawa z tą jazdą po piaku będzie rozwiązana. Także spokojnie, w sensie jak najbardziej to pochwalam, tylko że to już się toczy. Wierzę, że to znajdzie swój sprawiedliwy finał, tylko że dla wszystkich, którzy się ucieszą, że ona pójdzie za kratkę, ona co najwyżej pójdzie do szpitala psychiatrycznego, także to ją czeka, tak mi się wydaje. Oglądajcie sobie tą bełkoczącą dzidzie piernik, jak ktoś lubi, każdemu jego porno, mi to nie przeszkadza, ja nie muszę, nie rozumiem tego fenomenu. Nie będę udawał, że wiem, to mnie oświećcie, o co chodzi z tym osiemnastolatkiem, który nocował u Eli Gawin. I za chwilę wam powiem, dlaczego mnie to oburza. Mimo że wszyscy mi powiecie, że to jest osiemnastolatek, przecież jest dorosły i wie, co robi. Oczywiście, że jest dorosły, jest pełnoletni i ma prawo nocować u kogo chce, ale nie w tym rzecz. Przeczytajcie sobie jednak, do kiedy rozwija się kora przedczołowa i kiedy osiąga się dojrzałość emocjonalną w pełni, a to i tak u niektórych nie następuje. Wtedy będziecie wiedzieć, o czym mówię. Do czego jednak zmierzam, żeby to uprościć. Facet ma 18 lat. I to nie tak, że ja oglądałem coś tam od Eli, po prostu pewne kanały subskrybuję, gdzieś tam coś na Discordzie przeczytam, ktoś mi coś napisze, czy się do tego nie odniosę, albo czy nie wiem.
I potem już wiem. I to wystarczy mi, żeby zadać pytanie. A jak ktoś mi napisze, jak nie znasz sytuacji, on sam chciał, a ty się teraz wpierdalasz, a nie znasz. Słuchajcie, o pewnych rzeczach nie muszę dużo wiedzieć, żeby wiedzieć, że są złe. A dlaczego? To wam powiem od po prostu. Zakładam, że jakiś młody chłopak może mieć dziwny fetysz, mogą go podniecać dużo starsze od niego kobiety, na przykład w wieku, no nawet powiedzmy na upartego, a może nawet nie na upartego, słaby jestem z matematyki, jego babci. Okej. I ma prawo robić co chce, bo jest dorosły, jak nikomu nie dzieje się krzywda. I być może nikt by się o tym nie dowiedział, może by Ela o kimś takim powiedziała na swoim live'ie, ale to by powiedziała, nikt by tego nie zobaczył. Bo nie, bo ona by to powiedziała i każdy by tylko się mógł uśmiechnąć, było, nie było, może sobie zmyśliła, może się upiła, może jej się przyśniło. Sprawa ma się jednak zupełnie inaczej, kiedy mówimy o konkretnym człowieku, o konkretnej sytuacji i tak słyszałem, że podobno Ela obmacywała tego chłopaczka, całowała go tam po policzkach, czy nawet mu tam wsadziła język do ucha. Okej, no jakby tego kamera nie nagrywała i nie działa się to na live'ie, to byłoby wszystko okej, o ile on by tego chciał i ona też. To nie o to chodzi. Tylko że teraz ten chłopak stanie się memem, a ma dopiero 18 lat. Ktoś powie, no i nie widziałeś i się wypowiadasz, a ja odpowiem, no i chuj. O tym chłopaczku, jeśli to jest ten sam, to już słyszałem wcześniej, że Ela go hejtowała, a teraz on do niej przyjechał, a hejtowała go za coś tam, bo współpracował z innymi, którzy nagrywali o Eli, czy nagrywają, czy to była jedna osoba, która nagrywa, czy więcej. Nie wiem, bo wiecie, u nas to tak coraz więcej tego YouTube'a to o Eli nagrywa i tam jakieś wycinki, restreamy i tak dalej. No ja sam teraz nagrywam, także to nawet nie o to chodzi, tylko nie wiem, czy to była jedna osoba, czy więcej. I znowu nie wiem, ale się wypowiem, czyli tak jak lubię. Będę was tym denerwował, albo jak to woli wkurwiał. To jest dziwne, ktoś cię wyzywa, a potem do tej osoby przyjeżdżasz. Nie wiem, no ja to uznaję trochę inne standardy zachowań wobec mojej osoby, ale okej. Ale wracając do tego chłopaczka, którego nawet z imienia nie chcę wymieniać, słuchajcie. Ja to mam 30 parę lat, mam znajomych, Mam życie poza internetem i mam też trochę, wydaje mi się przynajmniej, ugruntowaną psychikę, albo lubię o sobie myśleć jako o kimś, kto jest gruboskórny. Naprawdę tam to, że mi zamknęli kanał, czy sam go zamknąłem, jakie to ma znaczenie? Mam teraz nowy kanał i mam nowe możliwości, to też jest jakaś fajna, nowa możliwość, nowe otwarcie, tak? Spoko. Natomiast wiecie, w przypadku 18-latka, kiedy wszystko się liczy, kiedy, jeśli chodzi o postrzeganie siebie, kiedy to postrzeganie siebie jeszcze jest cholernie niepewne, a pryszcz ci może zniszczyć dzień, bo wyglądasz nie tak jak trzeba i dziewczyny będą patrzeć, albo chłopaki będą patrzeć w przypadku dziewczyn, albo i chłopaków, albo dziewczyn i dziewczyn, jak kto woli. I jest dramat, bo coś tam. To jest zupełnie coś innego. Dla 18-20-latków i pewnie i starszych osób, ale i tak dużo młodszych ode mnie, internet jest niemal wszystkim, całym życiem, całym postrzeganiem. I teraz wrzuciliście kogoś, nawet jeżeli, wiecie, personalnie nikt za to nie odpowiada. Wrzuciliście kogoś młodszego od siebie, bo przypuszczam, że w uniwersum Eli Gawin jest wiele, dużo, dużo, dużo starszych osób, które mogły temu chłopakowi powiedzieć albo wyperswadować, gdzie ty się, kurwa, chłopaku pchasz i po co. Masz przed sobą jeszcze tyle różnych fajnych zajęć do robienia. Na przykład, nie wiem, studiowanie za parę miesięcy, o ile ma tam 18 plus, a nie tylko 18, to przecież niedługo pójdzie na studia, tak? O ile już nie jest w tym roczniku, który właśnie ma tą najdłuższą przerwę wakacyjną między liceum a studiami. Tego nie wiemy. A tutaj już na samym początku zostanie memem, chłopaczkiem od Eli Gawin. I chwała tym sprawiedliwym, którzy mu powiedzieli, że słuchaj, mogłeś tak nie robić, albo nie rób tak, albo przestań to robić, po co to robisz, po co tam pojechałeś, nie jedź tam i tak dalej. Być może zrobiliście wszystko, co można było zrobić. Nie wiem, ja zadaję tylko pytanie w bardzo kontrowersyjny sposób, ale zadaję pytanie. Co uniwersum Eli Gawin zrobiliście? I dlaczego? Dlaczego robicie to młodemu człowiekowi? Zamiast, nie wiem, przemilczeć to, że to się wydarzyło, nie mówić o tym, jakoś po prostu być może nawet zamknąć gęby. Ja tu nie mówię do kogoś personalnie, bo ja byłem na jednym podium. Ja wiem, ile tam osób przychodzi. To nie teraz, że ja mówię do jednej osoby personalnie i też nie dlatego, że się boję, bo mógłbym tutaj jedną wymienić i okej, i możemy sobie wtedy dyskutować. Tylko też dyskusja ze mną no nie jest taka prosta, bo już jeden, że tak powiem, nie wytrzymał ciśnienia i zamknął mi, przez to może nie usta mi zamknął, ale kanał mi zamknął. Tak mu byłem niewygodny. Pozdrawiam teraz tych wszystkich, którzy oglądając to masturbują się, myśląc, o jak Ela źle zrobiła. To życzę wam zdrowego orgazmu. Już widzę, jak ktoś mi napisze, hipokryto, a ty robiłeś to samo. No tak, tylko że już nie robię, a po drugie to jak robiłem to samo, w sensie krytykowałem to starszego od siebie człowieka, który teoretycznie powinien wiedzieć o życiu więcej niż ja, a nie osiemnastolatka. W sensie, wiecie, o co chodzi. Nie pokazywałem osiemnastolatka, który, że tak powiem, którym właściwie na wizji, być może za jego zgodą, być może za jego wolą, być może to był jego pomysł, zabawia się starsza pani. Dużo starsza niż wskazywałby na to wiek metrykalny, no bo Ela wygląda staro. Tak się mówi, zakładamy, że kobiety dojrzewają szybciej. To teraz wezmę dla was przykład, co prawda tam 16-letniej chyba wtedy Marty Linkiewicz. Zapytajcie ją, czy to, co zrobiła w internecie, czy by to powtórzyła. Z punktu widzenia fejmu, popularności, to jej się oczywiście opłaciło, ale przypłaciła to na pewno zdrowiem psychicznym, to co się wydarzyło, i pewnie by tego nie powtórzyła. I dzisiaj przy takim, wiecie, wow, może nie poklasku, ale właśnie takim wow, zainteresowaniu, albo rób to, jedź do niej, to też może być takie coś, takim zainteresowaniu atencji ludzi, to ten osiemnastolatek pojechał do Eli, był, pokazał się. Ale być może istnieje taka możliwość, a nawet bardzo duże prawdopodobieństwo, że za 5-10 lat będzie tego żałował. I być może lepiej dla niego będzie, nie wiem, jeżeli okaże się, że Eli zamkną ten kanał i tego kanału już nie będzie, ale wiecie, jak to się mówi, że w internecie nic nie ginie, więc kurczę, no mam takie wrażenie, że przynajmniej parę osób mogło go powstrzymać, mogli zrobić to inaczej. Przecież są nawet w uniwersum Eli Gawin osoby, które podróżują tam do niej, żeby się czegoś dowiedzieć. Mogliście też tego chłopaka aktywizować inaczej. Myślę, że mieliście wpływ. A na pewno ci, którzy tam dłużej w tym uniwersum siedzą i bardzo się udzielają. I co? I gówno. Ktoś mnie jeszcze zapyta, a jak aktywizować?
Mam na myśli to, że mógł tam pojechać, nakręcić film, pomóc nagłośnić złe rzeczy Eli. Nie wiem, tak się właściwie zastanawiam, bo istnieje tyle kanałów. Czemu nikt tam nie pojedzie z kamerą i nie wiem, nie nakręci Eli na zasadzie reportażu, jak ona wychodzi i na przykład wchodzi do auta, tylko wszyscy siedzicie tak jak ja, jakbyście nie mogli, nie mieli możliwości tam pojechać, sprawni, zdrowi ludzie i coś takiego zrobić, tylko komentujecie dokładnie tak jak ja. <laughs> Jeszcze niech mi ktoś teraz zgłosi ten kanał, a niech próbuje zgłosić ten film, że coś źle robię. Tylko właśnie tak sobie siedzicie i nic nie robicie, tylko nagrywacie dla atencji. Czyli jak ktoś mi zarzuci, to dokładnie tak jak ja, tylko że ja wam zadaję pytanie, co wyście zrobili, a konkretniej czego nie zrobiliście, żeby powstrzymać tego 18-latka, żeby tam pojechał. Normalnie to całe uniwersum potrafi znaleźć wszystkie informacje o każdym. A może trzeba było tak skontaktować się z rodzicami tego chłopaka, może oni mieliby wpływ na to, nie wiem jakie ma z nimi relacje, ale może. Ja wiem, że on jest dorosły i może robić co chce. Ale może by go przekonali, żeby tam nie jechał, tego nie robił. Wiecie co, ja mam nadzieję, że to jest tak, jak się mówi, że przynajmniej spał w drugim pokoju. To przynajmniej z tego śmiać się nie będą, ale dzisiaj pojawienie się w okolicach, w otoczeniu Eli Gawin to już wzbudza śmiech i politowanie i ktoś staje się po prostu śmieszny, memiczny. I ustawiliście tego chłopaka, albo przynajmniej przyczyniliście się do tego, że tak został ukazany jako mem. Gratulacje, bo to jest moim zdaniem bardzo, bardzo szkodliwe dla jego młodej psychiki. I tyle właściwie chciałem powiedzieć. Zadać to otwarte pytanie, co tam się właściwie wydarzyło. I możecie mi pisać w komentarzach, tylko bez chamstwa wobec mnie, bo możecie być wobec mnie chamscy, ale uwierzcie mi, że chamstwo wobec mnie to było na poprzednim kanale, a na tym po prostu będę takie komentarze usuwał. Także nawet się nie wysilajcie. A dla mądrych ludzi, dla fajnych ludzi, sprzyjających mi, a nawet nie sprzyjających mi, ale mądrych, mówię cześć, trzymajcie się i do następnego razu.